Witam z rana, z samego rana. Mamy 6:10. Stwierdziłem dzisiaj, że nie będę jadł śniadania i zjem je tak na pierwszej lekcji. No, to będzie git.
Ja uciekam.
Uciekaj.
Pa, uciekam.
Do zobaczenia. Kolejny dzień właśnie mija, albo zaczyna mijać dopiero, bo obudziłem się niedawno. Strasznie szybko zwiększa się lista tych filmów. Co za tym idzie, strasznie szybko płynie czas. Nic nie zrobisz. Trzeba korzystać, póki można. Już jest jaśniutko, ale w pokoju nadal jest istna ciemność, nic nie widać. Nie wiem, co lepsze, timelapse jak robi się jasno, czy timelapse jak montuję Madasów. Lecimy z timelapsem. Cynamon działa na owsiankę niczym na film montaż. W ogóle to mogłem mieć tak fajny kubek, tak piękny kubek z widokiem na Borek Stary, ale goście go tak zepsuli, patrzcie. To są kolory? To jest jeden kolor. Tak sobie montuję i nawet nie zorientowałem się, że jest tak piękna pogoda. Skoro na niebie jest słońce, to dobry powód, żeby iść. Ale tak sobie myślę, to jeszcze jakbym mógł się wybrać na pole bez czapki. No i można iść, dlatego... O, jak mi się twarz zmieniła, nie? Okej, zapraszam. Wow, jak pełno.
Ale ognista kula. Ciekawe, co sobie myślą ludzie z tamtych domów, jak widzą na przykład, że ktoś stoi na dachu. 10:55, a moje lekcje się już skończyły w dniu dzisiejszym. Nie wiem czemu, ale strasznie mi się nie chce montować tego tuningu MRF 140 RC Big. Jarmuż to kozak, pamiętajcie. Madasy, odcinek 23 od backstage'u. Mam na edycję tego filmiku czas do 30. No, do 31 można powiedzieć, czyli tydzień i 2 dni. Idę na szybką wersję spaceru, bo nie będę na nim nic gadał. Jedynie ujęcia. To mi się dosyć mocno nie podoba. Jakaś ziemia, wyrównany teren, to wygląda jak jakieś miejsce pod parking. Strach się bać, co tu będzie. Tu też jest przyzwoity widok. A co dopiero będzie wyżej? Chło, wyżej to zaraz zobaczycie zresztą. Ogólnie ja zbytnio nie przepadam za jesienią, albo nie, nie przepadam za jesienią, nie za to, jaka jest jesień, tylko bo po jesieni nadchodzi zima. Tu jest ciekawy kadr, idziemy sobie. Wyobraźcie sobie, że jesteście moimi ziomalami zaraz obok mnie i sobie idziecie ze mną teraz. <laughs> Patrzycie się, siema mordo. No siemano. Używanie kamery jest tak fajne, bo możecie nagrywać to, gdzie jesteście i to, jak tam jest. I siebie, swój ryj, to, co myślicie, mówicie. Używajcie kamery jak najwięcej, będzie fajna pamiątka dla was, dla waszych dzieci, wnuków, przyszłych pokoleń.
Graty dla tego kogoś, kto tu buduje ten dom. Siema, piesiu. Będziesz miał fajne zdjątko. Ten wiatr strasznie utrudnia zrobienie takiego fajnego timelapsa nieruchomego. Dlatego opuszczam ten teren. Przejdziemy sobie go w taki sposób. Jak można nie doceniać czegoś takiego? A właśnie, miałem jeszcze ustawić timelapsa typowego do góry, ale to tam na drodze to zrobię. O, piesiu, wariacie, co ty tutaj kminisz? Halo? Halo? Pyk. Dobra, lecimy tutaj. Miało być bez gadania. No ale cóż, <laughs> taki już jestem. Kto wie, co to za grzyb? Niech pisze w komentarzu. Ja nie wiem, co to za grzyb. Ciekawe, czy dziki jedzą grzyby. Jeżeli jedzą, to chyba są zdrowe. W sensie nie grzyby, tylko dziki są zdrowe. Ale nie, żeby je zjeść, że zdrowa jest dziczyzna, bo nie jest. A że dziki, ich zdrowie, co nie? Czy jest dobre? Myślę, że tak. <laughs> Naprawdę podziwiam ludzi, którzy mnie oglądają, tak wiecie, że słuchają mnie i tego, <laughs> o czym ja gadam. <laughs> Kurde. Ogólnie to patrzcie, tu jest kubka drzewa, tam kubka drzewa, tam kubka drzewa, tam kubka, tam kubka kolejna. Tutaj. O tutaj. Wiecie, ile to jest pracy? To jest strasznie dużo pracy. Te grzyby wyglądają jak... W ogóle... Ile ich jest? Patrzcie tu! Gości, co jest wiele! Ale co to jest za grzybol?
Materiałem wybuchowym, jeżeli chodzi o ilość wypowiedzianych słów, jestem ja w połączeniu ze spacerem i z kamerą. No bo wiadomo, jeżeli idę bez kamery, no to rozmawiam sam ze sobą w swojej głowie, a nie mówię na głos. Niby jesień idzie, a jest tak zielono, że... Kiedy się zaczyna jesień? Kiedy się zaczyna jesień? Wychodzę z lasu, także... Oj, do rowu poszedł. Gość agent niezły. Takie akcje spotykam. No witam wszystkich serdecznie. Ja po spacerze, po wielu sprawach, które zdążyłem wykonać, po zmianie fryzu. I co? No zdrowia życzę. Do zobaczenia w niedługim czasie. Zmniejszę trochę jasność. Może jeszcze. I co? Do zobaczenia niedługo. Siemano!